Time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss it.
Hejka, dzisiaj postanowiłem, że nagrywam dla was Instagram decyduje o moim vlogmasie. Mam nadzieję, że ok wyjdzie ten film i w ogóle ja już to publikuję, publikuję. I zaczynamy teraz, daję wam yy, ankietkę, czy zjeść dzisiaj na śniadanie, bo ja zaczynam to nagrywać o dwunastej. Masakra. Jeszcze aparat mi się rozładowuje. Dobra. Ja już się przebrałem, jak widzicie, bo już stwierdziłem, że nie, właśnie o to się nie będę pytać i w ogóle. Widzicie, że zagłosowaliście, jest godzina trzynasta osiem i ja dopiero jem śniadanie. A to trzeba sobie pospać. W ogóle widzę, że zagłosowaliście na słodkie śniadanie, bardzo dobrze, więc idę sobie zrobić i wam to.
Or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it's Christmas.
A więc teraz e, kolejną rzecz, e, dobre, bo śniadanie pyszne w ogóle. Następną rzecz, czy mam robić makijaż na Insta. Ponad dużo osób u was zagłosowało, że mam robić, więc zrobię makijaż na Insta, potem mam, czy mam zostać, czy mam zostać w domu, czy mam iść do kuzynki. A więc dużo osób zagłosowało, że mam iść do kuzynki, okej? Później ostatnie, yy, co mam sobie zrobić do picia, kawę czy herbatę. Dużo osób zagłosowało za kawę, okej, na to chciałem kawę, więc sobie zrobię, mm, zrobię sobie kawę z wami i później będę robić makijaż na Insta i dam wam trochę taki przyspieszony etap, a nie taki, nie taki mocny przyspieszony etap. Nie pokażę wam gruntownie, jaki makijaż będzie, bo ten makijaż pojawi się w poniedziałek jak ten filmik. Więc dobre, to idę zrobić. Później Później, dobra, później wam coś tam wstawię jeszcze. Okej. A więc to idę. Dobra, a więc ja się biorę tutaj za makijaż na Insta, taki bardziej zimowy można powiedzieć. Biorę sobie herbatkę. Tego momentu nie nagrałem, jak przygotowuję. Wyciągnę łyżkę. Będę robić odtwarzacz, taki makijaż bardziej odtwarzacz, tak mody muda. Tutaj gdzieś w sumie tutaj wam gdzieś go wkleję. Jak znajdę, jak nie znajdę, to nie wkleję. Ja się biorę za... To nie to. Biorę się z Barsa Skrobaczek, nie. Biorę się za... E, biorę się za balsam do ust z Glam Shopu, bo chcę sobie mega to przetestować. Po wczorajszym filmie tego on się prezentuje. Nie wiem, mam nadzieję, żeby mi fokus... O, tak się on prezentuje. I sobie nałożę go. Widzę, że taką jakby trochę drobinę zostawię. Nie wiem, czy tutaj w kamerze wyostrzy mi się, bo tutaj... Ej, ja nie miałem tego ustawionego. Za chwilę muszę ustawić tutaj bardziej ostrość, tak mi się wydaje, bo widzę, że mi os- ostrość po prostu nie miałem. I sobie ustawiłem i widzę, że ona zostawia taki delikatny kolor. Mam nadzieję, że to widać. O, widzicie? Taki, o, taką delikatny kolor. Dobra, ja co robię? Ja sobie zacznę może od brwi. Będę używać kredki do brwi z, z Wibo. Taki. Taki. I sobie najpierw przeczeszę brwi. Brwi. Których praktycznie nie widać. I w sumie tutaj przeczeszę sobie. W sumie to tyle. Ja daję wam tutaj taki jakby klaub, żeby szybciej to poszło. I, i w sumie tyle. I kawkę mam zrobione. Jeszcze muszę iść do kuchenki. No, to tyle w sumie.
Making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for ya. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay.
Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go
Pół godziny później taki po prostu makijaż wyszedł. Już pół godziny robiłem, nie chciało mi się drugiego oka zrobić, a to już w retuszu to poprawię. Przy, przy, przy obróbce zdjęć. I w sumie to tyle. A więc teraz lecę do kuzynki na kawkę. I swojej nawet nie dopiję. Już trzeci raz robię ten makijaż. Mam nadzieję, że przy obróbce ładnie to wyjdzie. Oj. Jak to wygląda w kamerze? O, już wróciłem do domu i wróciłem do domu i się biorę za montaż i za kolację. Byłem u kuzynki, a zbytnio nie dogrywałem wam po prostu fragmentów, bo nie chciałem po prostu nagrywać u niej i lecę już do domu. Dobra, kochani, ja widzę, że dużo osób zagłosowało, że mam na kolacji zrobić tosty i o dwudziestej trzeciej, o dwudziestej trzeciej mam montować film dla was, więc biorę się za montaż tego filmu. Powiem wam, że jakoś dzisiaj... A, i dużo osób teraz przegłosowało na herbatę, więc dla was jeszcze zrobię tutaj herbatę. I w sumie tyle. I mamy zrobić... I mam sobie zrobić tosty. A więc biorę się za robienie tostów i w ogóle może wam coś tam nagram, a nie obiecuję. I w sumie biorę się za to i jeszcze muszę posprzątać ten syf w pokoju. Dobra, ja już biorę się za jedzenie, bo już jest godzina już dwudziesta pierwsza sześć. Dobra, ja idę zrobić sobie czystości i jedzenie.
dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend
Hejka, ja już skończyłem nagrywać te maki. <laughs> Nie nagrywać te maki. Właśnie skończyłem robić ten makijaż, który możecie niedługo zobaczyć. Pewnie jak ten materiał jest opublikowany, to już ten makijaż jest zrobiony. Dodany, znaczy jest dwudziesta druga pięćdziesiąt cztery, a ja to właśnie skończyłem robić. Cztery razy robiłem makijaż, jakoś twórczość mnie nie, bra, a, <laughs> nie brało, a widzę, że to jest spoko, spoko, wyszło mi. Widzę, że trochę mi nie pekło dzisiaj, a Teraz zrobiłem petarda. To jest petarda, piszcie w, koniecznie w komentarzach. I dzisiaj sobie zobaczymy, co jest w kalendarzu adwentowym, a więc za chwilę do was wracam. Więc ja już jestem z kalendarzem adwentowym. Tu mamy już dwunastkę. Dwunastkę. A, y, to ten, ten makijaż oka, oczu zrobiłem paletką Stesha i tego pigmentu z Glam Shopu. Tego cienia. Tego. I dzisiaj patrzymy, bo to będzie na bank. W tym będzie. No, cień, znając życie to cień po opakowaniu. Otwieramy. No, tak jak myślałem, cień. O, jaki ładny cień, taki. Taki, taki. O. O, taki fioletowo. Z, fio, dla mnie to jest jak fioletowo złoty. Więc dokładamy do kolejnych tych błyszczących cieni. Dużo jest błysków, to cię zauważę. A więc to w sumie to tyle w dzisiejszym vlogmasie. Mam nadzieję, że taki format vlogmasa wam się spodoba. Dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapę, subę i widzimy się już w jutrzejszym odcinku. Buziak. Pa.
Time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this.